Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Rumia zaczęła się gwałtownie rozrastać. Realizowano tutaj głównie inwestycje mieszkaniowe. W ciągu zaledwie kilku dekad okoliczne pola i łąki pokryły całe zespoły bloków mieszkalnych i setki mniejszych domów. Rumia zwolna stawała się jednym z największych miast w regionie. Teren Rumi idealnie nadawał się do zabudowy mieszkaniowej. Na miejscu nie brakowało płaskich, wielohektarowych działek, a na początku lat pięćdziesiątych przestrzeń do rozbudowy jeszcze się powiększyła. Zlikwidowano bowiem wówczas lotnisko, a tereny, na których się znajdowało, rozparcelowano na potrzeby budownictwa mieszkaniowego. W ten sposób wzdłuż dzisiejszych ulic Żwirki Wigury, Ceynowy, Kosynierów i Partyzantów wyodrębniono setki niewielkich działek budowlanych, na których stopniowo zaczęły wyrastać jedno- lub dwurodzinne domy. Równolegle rozwijało się budownictwo wielorodzinne. Na początku lat sześćdziesiątych szczególnie aktywnie działała na terenie Rumi Wejherowska Spółdzielnia Mieszkaniowa, która zbudowała między innymi osiedla przy ulicy Dąbrowskiego i Gierosa, łącznie liczące kilkaset mieszkań. W ich pobliżu na początku lat siedemdziesiątych wybudowano trzy wysokościowce, które zdominowały krajobraz tej części miasta. W realiach lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych lokale przekazywane mieszkańcom były niemalże luksusowe. Posiadały instalacje elektryczne, łazienki, duże pokoje, dostęp do ciepłej wody. Wszystko to w zaledwie kilka, kilkanaście lat po zakończeniu drugiej wojny światowej. Prawdziwa mieszkaniowa rewolucja nadeszła jednak nieco później i w innym miejscu – w Janowie. Jak już wspominałem w poprzednich odcinkach, w Janowie przez wiele wieków funkcjonował cysterski folwark. Po tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku rozparcelowany i wyprzedany w ręce prywatnych pruskich właścicieli. Historia Janowa jako prywatnego folwarku zakończyła się w ostatnich latach dziewiętnastego wieku. W tym okresie dobra janowskie stopniowo dzielono i wyprzedawano w ręce okolicznych gospodarzy, rodzin Beckerów, Hoppów, Miotków czy Żelewskich. Tak rozpoczęła się historia tak zwanej Nowej Rumi, jak nazywali Janowo miejscowi Kaszubi. Przez kolejne dziesięciolecia w tej części naszego miasta dominował widok ogromnych łąk, pól uprawnych czy pastwisk. Ten stan rzeczy zmienił się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku powołano do życia spółdzielnię mieszkaniową w Janowie, która odpowiadała za jedną z największych inwestycji w dziejach Rumi. Budowę ogromnego zespołu bloków mieszkalnych, który miał pokryć trzysta pięćdziesiąt hektarów dawnych gospodarskich pól i łąk.
ósmego października tego samego roku dokonano uroczystego wmurowania kamienia węgielnego w fundamenty jednego z pierwszych budynków tego typu, dzisiaj oznaczonego jako Gdańska dwadzieścia. W ciągu kilku następnych lat w Janowie wyrosło wielkie osiedle mieszkaniowe zaprojektowane przez zespół architektów pod kierunkiem inżyniera Jerzego Poklewskiego. Dawna gospodarska Nowa Rumia ostatecznie zamieniła się w wielkomiejskie Janowo. Ogromna inwestycja była traktowana przez lokalne władze jako wizytówka nowoczesności. Osiedle było projektowane tak, aby zapewnić maksymalny komfort przyszłym mieszkańcom. Już na poziomie projektowania janowskiego osiedla zadbano o liczne punkty usługowe, drogi dojazdowe, parkingi, szkołę czy przedszkole. Zespoły bloków posiadały charakterystyczne zielone dziedzińce z placami zabaw. W niewysokich, kilkupiętrowych budynkach zorganizowano mieszkania o różnym metrażu i praktycznym rozkładzie pomieszczeń. Przyporządkowano do mieszkań także piwnice oraz części wspólne, wózkarnie, suszarnie czy pralnie. W ten sposób Janowo stało się w zasadzie samowystarczalnym miastem w mieście, a jego koncepcja urbanizacyjna pod wieloma względami przewyższa współczesne budownictwo. Ten wielki zespół mieszkaniowy zdumiewał swoim rozmachem i spójnością. Ostatecznie jego realizacja nie przebiegała jednak idealnie. Wiele bloków przez lata czekało na zaplanowaną infrastrukturę drogową czy usługową. Część mieszkańców narzekała na jakość wykończenia odbieranych lokali. Mimo to chętnych do mieszkania w Rumi nie brakowało. Niektórzy czekali na mieszkanie właśnie w naszym mieście nawet kilkanaście lat. Budowa osiedla Janowo miała ogromny wpływ na dalszy rozwój Rumi. W latach osiemdziesiątych przyczyniła się do lawinowego wzrostu liczby mieszkańców. Ci nowi Rumianie w większości pracowali w gdyńskich zakładach przemysłowych, w porcie i stoczni. Do Rumi wprowadziło się także wielu marynarzy i wojskowych. Pod koniec lat osiemdziesiątych nasze miasto zamieszkiwało już prawie czterdzieści tysięcy osób. W pierwszych latach po zakończeniu drugiej wojny światowej palącym problemem był brak szkół. Pierwszą powojenną placówkę oświatową uruchomiono w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zlokalizowana była w budynku dzisiejszej szkoły podstawowej numer cztery przy ulicy Świętojańskiej. W trudnych warunkach uczyło się w niej aż siedmiuset uczniów w różnym wieku. Sytuację poprawiło otwarcie we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku szkoły w Zagórzu, później znanej jako Szkoła Podstawowa numer dwa. Jednak obie placówki wciąż były przepełnione. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku wyremontowano po zniszczeniach wojennych dzisiejszą szkołę podstawową numer jeden. Pod koniec lat pięćdziesiątych powiększono ją o dawny budynek kościoła ewangelickiego, który zaadaptowano na potrzeby oświatowe. W grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku uruchomiono szkołę podstawową numer trzy w Białej Rzece. Sytuacja oświatowa stopniowo się poprawiała. Z czasem ze szkoły w Janowie wyodrębniono liceum, które od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku mogło korzystać z nowego, efektownego gmachu przy ulicy Starowiejskiej.
W kolejnych latach wraz ze wzrostem ludności uruchamiano kolejne szkoły. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku powstała szkoła podstawowa numer sześć. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku pierwsza rumska tysiąclatka, czyli szkoła zrealizowana w ramach programu Gomułki Tysiąc szkół na tysiąclecie państwa polskiego. Była to szkoła podstawowa numer siedem na granicy Szmelty i Zagórza. Ofertę oświatową uzupełniły w późniejszym czasie szkoła podstawowa numer osiem, otwarta w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, i szkoła podstawowa numer dziewięć, którą uruchamiano etapami w drugiej połowie lat osiemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w gmachu szkoły podstawowej numer trzy uruchomiono zasadniczą szkołę zawodową. Równolegle do inwestycji mieszkaniowych i oświatowych realizowano także inne projekty. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku na granicy Szmelty i Zagórza powstała wylęgarnia ryb łososiowatych, w której doświadczenie zdobywali czołowi polscy ichtiolodzy. Wyhodowane w Rumi ryby wpuszczano do pobliskich rzek – Redy, Łeby czy Piaśnicy. Tak gwałtowny rozwój Rumi miał swoje negatywne konsekwencje. Przede wszystkim nasze miasto zaczęto postrzegać jako sypialnię Trójmiasta, przedmieścia wielkiej aglomeracji. Duża liczba ludności napływowej, bliskość Gdyni i Gdańska oraz ograniczone kompetencje samorządu powodowały, że wielu Rumian nie utożsamiało się z miejscem, w którym żyło. Również w wizji władz powiatowych i centralnych rolę Rumi określano z reguły w kategoriach miasta satelickiego, wielkiego osiedla robotniczego dla gdyńskich i gdańskich pracowników portowych. Stąd przez cały okres P R L u regularnie wracały pomysły, aby Rumię uczynić dzielnicą Gdyni. W oczach wielu decydentów nieformalnie już nią była. Taki obrót spraw powodował, że w Rumi w okresie P R L u nie mogła wykształcić się unikalna miejska tożsamość. Wiele decyzji o charakterze infrastrukturalnym czy społecznym narzucanych było z góry. Mieszkańcy nie mieli na nie żadnego wpływu. Nawiązywanie do przedwojennych tradycji cysterskich, uzdrowiskowych czy lotniczych w rzeczywistości P R L u było po prostu niemożliwe. Na początku lat sześćdziesiątych zdawało się, że ta sytuacja może ulec zmianie, a sama Rumia przestanie być wyłącznie sypialnią. Stanie się też popularnym punktem turystycznym. Od lat pięćdziesiątych na terenie naszego miasta prowadzono bowiem szeroko zakrojone badania archeologiczne związane z istniejącym tu prehistorycznym cmentarzyskiem, o którym opowiadałem już w pierwszych odcinkach serialu. W lokalnej prasie na początku lat sześćdziesiątych podkreślano, iż odkopane w Rumi prehistoryczne pamiątki mogą rozsławić nasze miasto na cały kraj. Tak się jednak nie stało, a większość bezcennych artefaktów trafiło do zbiorów Muzeum Archeologicznego w Gdańsku.
W Rumi organizowano też atrakcje kulturalne i sportowe. Mieszkańcy mogli korzystać z nieistniejących już obiektów. Wyciągu narciarskiego i toru saneczkowego na stokach Góry Markowca, czy lodowiska przy dawnej siedzibie Miejskiego Domu Kultury. W mieście nie brakowało także miłośników sportu, dla których wkrótce zbudowano dużych rozmiarów stadion sportowy. O tym jednak, jak wyglądało życie codzienne mieszkańców w dobie P R L u, opowiem w następnym odcinku serialu dokumentalnego Śladami dawnej Rumi.